Siemanko, jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Wybaczcie mi moje gapiostwo, byłem święcie przekonany, że tę prezentację miałem już za sobą, ale niestety, no, troszkę mało powiedziane, zaniedbałem ten format. Nawet bardziej niż, niż mi się wydawało. W każdym razie, moi drodzy, witam was w odcinku, w którym prezentuję głównie wygląd i róż-, różnice w wyglądzie i, e, statystykach nowego Prime. A jest nim Baruuk. W tym momencie na ekranie też, e, widzicie listę, e, reliktów, z jakich możemy zdobyć zarówno części do samego Baruuka, jak i do jego broni. Afurisa oraz, kurczę, zawsze mam problem, e, to jest Kobra i... E, momencik, muszę zobaczyć na ściągawkę. Kobra i Crane. Jakoś tak. <clears throat> E, generalnie, jeżeli chodzi o wygląd samej postaci, no, jest to ładny Warframe, ale jakoś nie robi na mnie naprawdę aż tak szczególnego wrażenia, jak pozostałe Warframe Prime, które wychodziły ostatnio. E, ładnie dobrana kolorystyka, e, fajny tutaj pancerzyk, a raczej tutaj to, co mam na plecach, to jest oczywiście Ephemera, e, z Prime Accessu oraz, e, Syndana. Ale sam w sobie Warframe, no, wygląda troszeczkę, e, jak podstawowy. Zazwyczaj, e, zachwycam się, e, wyglądem nowej postaci Prime, aczkolwiek tutaj, no właśnie, muszę lekko spuścić, e, z tonu, ponieważ, e, no naprawdę nie robi na, e, na mnie jego wygląd aż takiego mocnego wrażenia, jak robiły na mnie, e, inne Warframe Prime. Moi drodzy, nie ma co, przechodzimy do jego bazowych statystyk. I jak dobrze widzicie, Baruuk Prime w porównaniu do swojej podstawowej wersji No, energia mu się nie zmienia, dalej jest to dwieście punkcików. Jego pancerz wzrasta o pięćdziesiąt ze stu siedemdziesięciu pięciu na dwieście dwadzieścia pięć, szybkość sprintu bez zmian jeden i dwie dziesiąte, tarcze wzrosły o dwadzieścia pięć jednostek ze stu do stu dwudziestu pięciu oraz życie dalej pozostaje na poziomie siedemdziesięciu pięciu jednostek. A więc przejdźmy do y, wrażeń wizualnych, aczkolwiek zakładam, że tutaj no, nie będzie co do prezentowania. Bardziej e, umiejętności Baruuka są takie e, duchowe, e, w sensie mm, są to impulsy energii, nie ma żadnych elementów, które można by zmienić, ale przekonajmy się. Pierwsza umiejętność, no, to jest właśnie umiejętność, e, dzięki której pociski przenikają przez tułów Baruuka. No jest to właśnie tylko takie emanowanie. O, no zobaczmy, jak to wygląda w jego podstawowej wersji. No, dokładnie tak samo. Tutaj może być e, zdziebko inaczej, jeżeli chodzi o plecy, e, bo mam założone inne mody i e, ten obszar jest też e, większy, chyba nawet trzysta sześćdziesiąt stopni, a w wersji Prime na nieco, no tak około sto osiemdziesiąt, coś koło tego. Dobra, przejdźmy do umiejętności numer dwa. Tutaj przydadzą się już moi statyści, ponieważ pora iść spać. Cofają się, usypiają, są spowici aurą senności, taki śnieżek dookoła nich pada. Ha. Zobaczmy, jak to wygląda w, w przypadku jego podstawowej wersji. Nie jestem pełen entuzjazmu, ale zobaczmy. E, nic, to wszystko tylko różnica kolorów pomiędzy tym, co mam ustawione na Prime, a zwykłym, więc e, nic specjalnego. Umiejętność numer trzy. Tutaj nawet nie będę musiał też podchodzić do przeciwników, ponieważ skupię się na wyglądzie tych sztylecików, które latają wokół Baruuka. Co? Ej, ale... Wait. Kto i jakim cudem do mnie dołączył?
O co tutaj chodzi? Dobra. E, zaraz e, ogarniam, co tutaj się odjakubaniło. No dobra, nie powiem, trochę mnie to zaskoczyło. E, mówiąc szczerze, nie zdawałem sobie sprawy, że jak jestem w simulakrum i mam e, otwarty skład, e, w sensie... E, ojej, jak tutaj to jest? E, nie, tutaj dodaj. E, jak mam tą ikonkę, e, że graj online chyba jest, tylko zaproszeni, e, tylko znajomi i solo. To, że ktoś może dołączyć po prostu bezkarnie sobie do mnie nawet do simulakrum. Nigdy mi się to wcześniej nie zdarzyło, mówiąc szczerze, ale chyba też dawno nie miałem otwartego składu i zapomniałem tego zrobić. No dobra. W każdym razie, nieważne, zobaczmy, jak wyglądają te sztyleciki. No tak, w podstawowej wersji też tylko zmienia się kolor tej aury dookoła. A tak to wszystko bez zmian. No dobra, moich statystów czeka lekki wpierdziel, aby mógł aktywować sobie ostateczną umiejętność. Tak więc do zobaczenia, jak już ją sobie naładuję, ale też żadnych wizualnych tutaj zmian nie oczekuję. Dobra, chyba tyle mi wystarczy. Eee... Tak. No też tej pięści tylko i wyłącznie eee, właśnie energetyczne, dobra. Czyli to jednak nie wystarczyło. Trzeba ich trochę bardziej tej sponiewierać. Kilka sztylecików niech poleci do wrogów. Okej. I jeszcze raz. Energetyczne pięści. E, energetyczne też właśnie uderzenia. Hmm. Nic specjalnego, tak jak, tak jak się spodziewałem, ale e, tak aby to, co robię, było dopełnione do końca. Zobaczmy, jak to wygląda też w podstawowej wersji. Tak więc... No nie. Wszystko to tylko energia i mody, które mam ustawione na postaci. Żadnych szczególnych zmian w wyglądzie umiejętności. Wszystkie zmiany dotyczą wyglądu postaci.
Który, no, jest ładny, faktycznie zmienia e, Baruuka, aczkolwiek naprawdę, momencik, co tutaj było ostatniego prime'owego, co wychodziło? Koranidus... O, Revenant, właśnie. No, tutaj jest bardzo e, duża zmiana, jeżeli chodzi o wygląd postaci i no, ten wygląd no po prostu odzwierciedla to, czym jest ta postać. No tutaj tak samo z jednej strony, a z drugiej strony tak, no, okej, jest to po prostu prosty mnich, który z jednej strony tam powstrzymuje się od przemocy, ale z drugiej strony jak się odpali, to po prostu nie ma zmiłuj, jest y, potężnym y, zabójcą, wręcz anihilatorem y, na mapie, nawet na ścieżce stali potrafi zrobić naprawdę bardzo mocną sieczkę, że przeciwnicy nie są w stanie po prostu wystać na mapie. No ale jeżeli chodzi o jego wygląd, no to po prostu czegoś tam brakuje. Przynajmniej takie jest moje odczucie. To już jest właśnie przede wszystkim kwestia gustu. Mi nie do końca, e, ja nie wiem, co bym mógł zmienić, co, co może by zmienić, ale no coś mi po prostu się nie podoba, nawet może e, i ten bugujący się e, warkocz, ale no, mówię, kwestia gustu, a o gustach się nie dyskutuje, ja tylko wypowiadam tutaj mm, swoje zdanie. Moi drodzy, przypominam, że y, seria Nowy Prime ma głównie za zadanie y, zaprezentować różnice wizualne oraz statystyk y, w postaci. Więcej informacji na temat samego Warframe znajdziecie w odcinku A do Z Baruuk. Tam wyjaśniam dokładnie, jak działają jego umiejętności oraz jak można je zastosować. No, generalnie teraz właśnie mogę jeszcze dodać tylko to, że jego ultimate, jeżeli dobrze się go skonfiguruje, to nawet właśnie na ścieżce stali potrafi bardzo dobrze, zadaje tak dużo obrażenia, że Baruuk jest w stanie bardzo długo wystać właśnie nawet na, na tym y, trybie. Ale e, też meta tak często się zmienia, buildy e, są tak zróżnicowane na e, postaciach, zwłaszcza dzięki wprowadzeniu systemowi Hellmouth e, i e, właśnie, muszę też e, nagrać materiał o kryształach, że tak naprawdę teraz wiele postaci jest bardzo mocno grywalnych i można je skonfigurować tak, no po prostu, krótko uj- ujmę, robią robotę. W każdym razie, moi drodzy, żeby nie, za bardzo nie przedłużać zakończenia tego odcinka, chociaż jest to w moim stylu, to, yy, moi drodzy, równolegle teraz, yy, o właśnie, nie, co ja gadam, zostawcie ocen, yy, ocencie ten materiał, zostawcie komentarz. Yy, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie zostawcie subika i kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym materiałem, który pojawia się u mnie na kanale, czy to właśnie z serii poradników Warframe, czy z serii Zagrajmy. A jeżeli już jesteśmy przy seriach Zagrajmy, to zachęcam was do śledzenia sobie na bieżąco serii Zagrajmy w Forspoken oraz Hogwarts Legacy, które obecnie publikuję na swoim kanale. A także przyjrzyjcie sobie pozostałe serie Zagrajmy, które już na nim opublikowałem. Moi drodzy, to tyle w kwestii Baruuka Prime. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!